Cześć! Może mieliście ostatnio stresujący czas. Stres to takie zjawisko, które bardzo silnie rzutuje na napięcie naszego karku i górnych partii mięśni grzbietu. I de facto, kiedy człowiek dłuższy czas jest taki chronicznie zestresowany, jest cały czas w pośpiechu, ciągle się przejmuje, martwi albo się wkurza, to zasadniczo w pewnym momencie nasza percepcja tego, co dzieje się w obrębie górnych partii ciała, totalnie zamiera i zanika. I ja często mówię o tym na swoich kursach, że zazwyczaj zestresowany człowiek nawet nie, nie wie, że jest zestresowany i nawet, nawet nie wie, co wprowadza go w stan takiego chronicznego napięcia. Bardzo często zdarza się tak, że kiedy żyjesz na bardzo wysokich obrotach i w pewnym momencie te twoje obroty spadną, to nie możesz się odnaleźć w życiu bez pośpiechu, bez pogoni, bez jakiegoś takiego napięcia, które uważasz za coś naturalnego i za coś, bez czego nie możesz się życiowo obejść. Dlatego dzisiaj bardzo szybki test na początku. Czy jesteś osobą spiętą, zestresowaną i być właśnie może o tym nie wiesz. Co mamy do zrobienia? Siedź sobie wygodnie przed ekranem, tak jak robisz to w tym momencie, i złap się za tą część zstępującą swojego mięśnia czworobocznego grzbietu. I bez wielkiego przejmowania się, bez wielkich ogródek wbij sobie kciuka, palec wskazujący i środkowy w ten mięsień. I generalnie zadaj sobie pytanie, jak jest Ci właśnie z takim napięciem, jak czujesz się, kiedy w taki dosyć agresywny sposób gnieciesz ten kawałek całkiem solidny mięcha w obrębie Twojego barku i Twojej szyi. I powinno to być dla Ciebie w zasadzie obojętne, dosyć takie neutralne. Pamiętajmy, że jest to duży, masywny, mięsisty kawałek ciała, który po pierwsze służy dźwiganiu dużych obciążeń, kiedy robisz takie, takie ruchy. Po drugie, to są mięśnie, które stabilizują nasz kark i dbają o to, żeby nasza potylica była odpowiednio ułożona względem łopatek i odcinka piersiowego. Tylko jest tutaj jedno ale w tym momencie, kiedy cały czas funkcjonujesz na takich obrotach, kiedy twoje barki cały czas są na zbyt wysokim poziomie, to próg pobudliwości tych mięśni ulega obniżeniu. Co to oznacza? Oznacza to mniej więcej tyle, że twoja głowa zapamiętuje jedno ułożenie, które będzie dla twojego mięśnia ułożeniem wyjściowym. Kiedy cały czas bazujesz na takich skróconych mięśniach, to zawężasz ilość krwi, która jest w stanie dopłynąć do tych mięśni. Te mięśnie zaczynają włóknieć, zaczynają w pewien sposób sztywnieć i teraz byle jaki dotyk, jeżeli jesteś osobą spiętą, zestresowaną i żyjesz w taki sposób, będzie powodował au, chroniczny ból i wiele takich różnych trudności z odczuwaniem tego stanu. Mało tego, wielu pacjentów, którzy borykają się z problemami w obrębie górnych partii kręgosłupa, szczególnie w tym odcinku szyjnym, jest przeświadczona, że każda taka forma nacisku będzie powodowała u nich migreny albo jeszcze bardziej pogorszy stan takiego odcinka szyjnego kręgosłupa. Moi drodzy, raczej ciężko jest takim samym ściskiem wprowadzić się w jakieś grube problemy chorobowe, ale jeżeli jesteście osobami obolałymi i spiętymi, to na pewno doświadczanie takiego dotyku nie będzie czymś przyjemnym.
No i teraz w drugą stronę, jaką radę mogę Wam posłać, jakiej rady mogę Wam udzielić w momencie, kiedy ścisnęliście się za taki kaptur i poczuliście, że to jest bardzo tkliwe, to jest bardzo nieprzyjemne. Trzeba troszeczkę rozpracować te mięśnie i de facto wykonamy sobie dzisiaj taki szybki, samodzielny automasaż. Z jednej strony można by powiedzieć, że taki automasaż karku powinniśmy wykonywać zawsze w pozycjach leżących, ponieważ wtedy głowa jest odciążona i te mięśnie będą dużo bardziej miękkie. Ale z drugiej strony, mówiłem Wam już o tym progu pobudliwości i de facto naszym zadaniem nie tyle będzie wymasowanie czegoś, co jest twarde, żeby stało się miękkie. Tak można by powiedzieć, de facto na tym polega masaż. Jeżeli coś jest twarde, to ja to dotykam, tak jakbym chciał troszeczkę rozrobić ten mięsień, urobić jego konsystencję, żeby ona uległa zmianie. Ale masaż polega na czymś zupełnie innym. Musicie wiedzieć, że w obrębie tych mięśni czworobocznych grzbietu i też w obrębie mięśni pochyłych szyi, które leżą całkiem niedaleko, znajduje się bardzo wiele mechanoreceptorów i wolnych zakończeń nerwowych, czyli najprościej można by powiedzieć sensorów, które z własnego rdzenia kręgowego kierują się do tych okolic i rejestrują, w jakim napięciu te wszystkie sensory są. I teraz bardzo delikatny, ale z drugiej strony zdecydowany i obszerny dotyk. Co mam na myśli? Zauważ. Dotknij ten mięsień czworoboczny grzbietu i postaraj się go w taki sposób objąć. Chwilę temu, kiedy robiliśmy test, wciskaliśmy i chcieliśmy ten mięsień zgnieść. A teraz chcielibyśmy położyć dłoń na tym mięśniu, żeby wyczuć jego obrys. I teraz taki dotyk, który zrobiłem w tym momencie, zasilony takimi delikatnymi ruchami kolistymi w obrębie samego barku, będzie powodował, że my zaczniemy solidnie bodźcować właśnie te wszystkie mechanoreceptory, czyli komórki, które odpowiadają za odczuwanie ruchu, komórki, które odpowiadają za odczuwanie zmian napięcia i za odczuwanie zmian położenia tego mięśnia. I teraz, kiedy złapiesz ten mięsień czworoboczny taką klamrą, to postaraj się wykonać taki ruch własną łopatką, żebyś wyczuł, wyczuła, że taka charakterystyczna błona na tym karku, która nazywa się powięzią głęboką, ulega delikatnemu naciągnięciu. Czyli chciałbym tą ręką delikatnie ten swój kaptur złapać, lekko go przeciągnąć ku przodowi i teraz najlepiej sprawdza się taki ruch barkiem delikatnie do tyłu i do dołu. I teraz poczuję takie delikatne, przyjemne ciągnięcie. Mogę ten kaptur złapać czterema palcami i kciukiem w taki sposób. Mógłbym takim chwytem, jakbym chciał położyć dłoń, delikatnie ten kaptur ściągać w dół. Oprzeć się na tym kapturze i mówię, jak wam mówiłem wcześniej, wykonywać ruchy takim gestem, gdzie łopatkę sadzam w tył i w dół. A druga kwestia, mogę popróbować zabierać głowę w przeciwnym kierunku od tego kaptura, żeby znowu odczuwać takie zwiększone naprężenie tego swojego mięśnia czworobocznego grzbietu. Staram się nie wchodzić w skrajne ułożenia, gdzie będę odczuwał ból. Nie chcę traumatyzować, podrażniać swoich nerwów, tej tak zwanej pętli szyjnej, czyli takich nerwów, które w poprzek szyi Czują i wiedzą, co się dzieje w tej całej okolicy. Chcę wejść w takie przyjemne rozciąganie, naprężanie i sobie tu chwilę zostać. Ręka ciągnie w jedną stronę za tą całą powięź, głowa przeważa się w drugą stronę i de facto chcę chwilę czasu w takiej pozycji sobie pozostać. Zrobiłem taki gest przez kilkadziesiąt sekund i teraz zauważcie, co momentalnie się zrobiło. Gdzie ja mam ten swój prawy bark, którym de facto masowałem i pracowałem, a gdzie jest ten mój lewy bark? Od razu odczuwam tu dużo większą taką swobodę i od razu ta strona jest taka moja, ona jest taka zwyczajna, ale ta strona, czuję, jest taka dużo bardziej płynna i dużo bardziej miękka. I co ja zrobiłem taką bardzo, bardzo prostą, banalną techniką? Wpłynąłem na swoją de facto percepcję ruchu, wpłynąłem na receptory, które dalej wysłały komendę do samego rdzenia kręgowego. Wiele tych komend nawet nie jest przetwarzane na poziomie świadomym w naszej korze mózgowej, ponieważ takim głównym zarządcą, jeżeli idzie o pracę na obręczach, jest właśnie sam rdzeń kręgowy, który rządzi się nie waszymi myślami, nie waszymi prawami i chęciami, tylko odruchami, takimi prostymi zwierzęcymi odruchami. Więc wniosek płynie z tego bardzo prosty. Jeżeli tak zdecydowanie, delikatnie chwycisz za własny mięsień, pociągniesz delikatnie za tą powięź, a przy okazji zaczniesz wykonywać takie miękkie ruchy, to bardzo na poziomie odruchowym pozytywnie wpływasz na zniesienie tonusu mięśniowego. I to jest chociażby mechanizm, którym, na który, o który, można by tak najprościej powiedzieć, opiera się chociażby kinesiology taping, czyli te wszystkie taśmy, które naklejamy sobie na naszą skórę w celu takiego długotrwałego, permanentnego, nawet na kilka dni obniżenia napięcia mięśniowego. Więc jeżeli ktoś w kinesiology taping nie wierzy, to niech uwierzy, bo jest to prosty fizjologiczny mechanizm, dzięki któremu jesteśmy w stanie znieść swoje napięcie, ale taki kinesiotaping możecie w każdej chwili zrobić, kiedy czujecie, że wasze szyje są spięte. Więc pierwszy chwyt, tak jak Wam pokazałem, to było takie ogarnięcie, takie wbicie takich szczypców i poruszanie. W zasadzie przemieszczamy się od wyrostka barkowego, czyli od tej części, która za łaciny nazywa się akromion, i wędrujemy sobie wysoko na tej szyi, aż praktycznie do obrysu samej szyi. Takie techniki nie będą w jakiś sposób bardzo niebezpieczne dla Waszych tętnic, nie będą niebezpieczne dla krążków międzykręgowych. Raczej trudno taką techniką, którą będziecie wykonywać w sposób odpowiedzialny i świadomy, niezbyt mocny, zrobić sobie krzywdę. Nawet jeżeli cierpicie na poważną miażdżycę, na jakieś problemy z przepływem krwi przez kark, to ta technika jest absolutnie bezpieczna. Podobnie będzie z techniką numer dwa, która będzie polegała na podobnej aplikacji, ale wykonuję ją w sposób taki. Chcę oprzeć, zobaczcie, własną dłoń w taki sposób na karku, w okolicy więzadła karkowego i trochę jakbym chciał ściągnąć skórę własnego karku w dół w prawo, bo to jest lewa strona mojej szyi. Zobaczcie, pociągam za tą całą powięź, a z drugiej strony wykonuję ruchy takiego delikatnego skrętu w tą stronę masowaną. Mógłbym spróbować odkręcić głowę w stronę tą, w którą, w którą ciągnę, czyli w prawo, ale zauważycie, że dużo więcej elastyczności i dużo więcej rozciągania pojawi się, kiedy będziecie robić to tak. Ręka ciągnie w prawo, głowę odkręcam w lewo. Opieram sobie dłoń o tą szyję I bodźcuje powięź. Nie tyle chodzi, żeby tu coś bardzo silnie wgnieść. Nie tyle chodzi o to, żeby to bardzo silnie przerobić te mięśnie na kotlet mielony. Pamiętajcie, że ta dłoń wasza to teraz taki nauczyciel, która zamiast mówić albo zamiast pokazywać coś na tablicy, wysyła do waszego narządu czucia, którą jest powięź powierzchowna i powięź głęboka, która leży w tej okolicy, informację: kochana szyjo, bądź trochę luźniejsza, bądź trochę bardziej miękka. I zauważ, jeżeli chcesz zrobić sobie taki masaż, to nie ogranicza cię nic. Nie musisz tego robić w pozycji leżącej. Możesz mieć nawet teoretycznie kołnierzyk tutaj zapięty w jakiś sposób. Zrób sobie kilka do kilkunastu takich przeciągnięć. Zabierz własną ręką tą własną szyję w dół i odkręcaj głowę do boku. Bardzo przyjemne wrażenie. Zrób to w taki sposób, jak serwowałem Ci to przed chwilą. Pociągnij głową, poruszaj łopatką i zaciśnij ten kaptur. I zobaczcie teraz po chwili, jak ten prawy bark się obniżył, ile jestem tutaj, można powiedzieć, jestem nieforemny, jestem krzywy. Automatycznie oczywiście chcę takie same techniki zrobić na stronę przeciwną. Na jak długo takie techniki mogą być dla mnie efektywne, skuteczne i na ile one są trwałe? Dobre pytanie, jak żyjecie? Dobre pytanie, jaki jest tryb tego waszego życia, ale moja obserwacja jest taka. Zazwyczaj, jeżeli osoba jest silnie spięta, to już po kilku godzinach wróci do tego swojego naturalnego stanu. Ale to, co taka, jaką wartość niesie zawsze taki automasaż, to jest kwestia taka. Czuję się zdenerwowany, czuję się spięty, odprężam się, robię ten masaż, czuję, o ja, jest zupełnie inaczej. Więc kiedy ponownie się zestresuję, kiedy ponownie się zepnę, to znam już pewien kontrast, mam już pewną taki, taki gradient, mam pewną gradację. Wiem już, kiedy byłem miękki, a wiem już, kiedy jestem sztywny. Tak jak Wam powiedziałem na początku tego materiału, człowiek sztywny, człowiek zestresowany nawet nie wie, że taki jest, że taki funkcjonuje, bo cały czas działa na tych obrotach i cały czas czuje ten dyskomfort. Ale jeżeli regularnie zrobicie sobie taki masażyk, co powiedzmy poświęcicie te kilka minut, nawet codziennie, to po kilku dniach takie napięcie powinno wejść na wasz poziom odruchowy i w zasadzie wasz rdzeń kręgowy, wasz móżdżek, który jest odpowiedzialny za kontrolę napięcia mięśniowego, powinny to zaakceptować i powinny to wgrać, tak żebyście czuli się dużo bardziej miękcy i dużo luźniejsi. Jak widzieliście, moi drodzy, do tych technik, które przed chwilą wykonaliśmy, nie potrzeba absolutnie nic. Wystarczy wasza dłoń i trochę chęci, żeby stać się osobą luźniejszą. Nie potrzeba do tego ani piłeczki, ani duobola. Więc jeżeli potrzebujecie piłeczkę i duobola, to wejdźcie sobie na p d poland kropka com i sobie je kupcie. Pozdrawiam. Link do mojego sklepu ze sprzętem sportowym poniżej w opisie do tego filmu. Jeżeli macie pytania albo wątpliwości co do tego materiału, czy ten materiał jest dla mnie dobry i bezpieczny, powiem Wam najprościej tak. Tutaj w tym materiale, którym teraz Wam prezentowałem, nie ingerowaliśmy za bardzo w głębokie partie naszego ciała. Raczej taka forma pracy na powięzi głębokiej, która de facto i tak w naszym ciele jest ulokowana powierzchownie, Nie powinna nadmiernie rzutować na zaburzenia przepływu krwi albo nie powinna negatywnie wpływać na jakieś duże uciski w obrębie naszych pni nerwowych bądź korzeni nerwowych. Więc jeżeli, jeżeli jesteście osobą, która cierpi na dyskopatię, jakieś problemy z zawrotami głowy, jakieś nudności, mdłości i takie różne historie, raczej z powodzeniem możecie takie techniki wykonywać bez żadnych skutków ubocznych. Pamiętajcie o jednym, ten dotyk powinien być raczej taki mocno powierzchowny i dotyk nie powinien być zbyt silny. Nie wciskamy się bardzo głęboko, bo chcemy poczuć to takie nasze zewnętrzne opakowanie, taki ten nasz zewnętrzny stretch, który otacza te wszystkie mięśnie i de facto, kiedy ten zewnętrzny stretch i jego miofibroblasty, czyli takie komórki mięśniowe zlokalizowane w komórkach chrzęstnych, komórkach tkanki łącznej, za bardzo się zepną, to możemy im wysłać komendę, tak jak Wam pokazałem, drogie miofibroblasty, idźcie sobie na urlop, idźcie sobie papierosa zapalić albo coś i nie wtryniajcie się w napięcie mojego karku regularnie. A tak jak widzicie, ten materiał nagrywam kilkanaście minut i cały czas mam tą świadomość, że ten bark jest niżej i ta strona szyi jest dużo bardziej miękka, więc ja już się biorę do pracy po drugiej stronie. A Was zapraszam tak naprawdę do eksplorowania własnych ciał, bo dużo strachu i dużo lęku często buduje się i tworzy wokół nas. Nie masuj się, nie ćwicz, bo zrobisz sobie wielką krzywdę. Uważam, że dużo większą krzywdę robicie sobie nie robiąc pewnych technik i nie próbując ich, niż kiedy byście mieli, mieli nawet z jakąś minimalną krzywdą dla zdrowia je wykonać raz czy drugi, bo powikłania nawet po takim masażu, jeżeli jakiekolwiek miałyby być, to będą marginalne, minimalne i bardzo szybko Wam przejdą. Dlatego zero strachu, trochę zdrowego rozsądku, pewności siebie i wszystko będzie w porządku, a Wasze szyje powinny Wam za to bardzo podziękować, ruchomość powinna się zwiększyć, kark powinien być luźniejszy, oddech głębszy, no i tego Wam w tym materiale życzę. Oczywiście bardzo proszę o zostawienie komentarzy, bardzo proszę o kliknięcie guziczka subskrybuj, bo jak każdy youtuber twierdzi, że praktycznie nigdy subskrybenci nie subskrybują, tylko oglądają filmy bez żadnych zobowiązań. To żadne zobowiązanie, naciśnijcie ten guzik, a mi to trochę pomoże w budowie tej mojej milionowej społeczności, do której cały czas dążę i brnę. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach, w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam, Marek Purczyński.